Tak, na pewno cieszymy się z tych trzech punktów, które wygraliśmy. No i tak jak pan powiedział, nie co dzień wygrywa się z Brazylią, nie co dzień wygrywa się w takim dobrym stylu, jak zaprezentowaliśmy w tych, w tych wygranych setach, a nawet w tym przegranym, gdyby nie, nie parę błędów w końcówce, to, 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 to mogłoby się też skończyć szczęśliwie dla nas.
Coś tam się w trzecim secie w polskiej maszynie zacięło, potem sędziowie się gubili, były emocje, ale Brazylijczycy pokazali, że są cwani w takich sytuacjach.
No, myślę, że to my byliśmy, byliśmy bardziej cwani, bo już, bo już sędzia ogłosił koniec seta i, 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 i znajomością y, niuansów systemu challenge udało nam się, udało nam się utrzymać w grze.
Mhm.
Eee, no myślę, że było, było, mimo tych nerwowych chwil, była dobra atmosfera na boisku, każdy, każdy walczył o, o, o swoje punkty, więc myślę, że za tą końcówkę tak samo nam, jak i Brazylijczykom, Brazylijczykom należą się brawa. Myślę, że było, że stworzyliśmy fajne widowisko. Szkoda, że, że w tym akurat trzecim secie e, nie byliśmy lepsi od rywali.
Słyszeliśmy, że Kraków Arena w trakcie treningu już zrobiła na was wielkie wrażenie, a jak po takim meczu i przy takiej publiczności?
Publiczność jak, jak zwykle w Polsce była fantastyczna i dopisała w ogromnej liczbie. Cieszymy się też, że, że zainicjowaliśmy tutaj mecze siatkarskie zwycięstwem, zwycięstwem z tak, z tak znakomitym rywalem. Um, nic, atmosfera była, była fantastyczna na salę, na salę aż przyjemnie, przyjemnie się przyjemnie przyjechać, bo już, już, już z zewnątrz robi fantastyczne wrażenie, w środku wypełniona biało-czerwonymi kibicami jeszcze większe.
Więc Bartosz, bo jeszcze